Prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump przesłał oficjalny list gratulacyjny dla Karola Nawrockiego. W liście tym prezydent Stanów Zjednoczonych zaprasza prezydenta Polski do złożenia wizyty w Stanach Zjednoczonych i pada w nim nawet data. Data 3 września. A o tym wszystkim poinformował w swoim wpisie w mediach społecznościowych Paweł Szefernaker, a więc szef gabinetu prezydenta RP. I o tym wszystkim w najnowszym wideokomentarzu Karol Gac. Zapraszam. Na początku tylko drobna prośba do Państwa. Prośba o subskrybowanie kanału, prośba o komentowanie materiałów i o dawanie łapek w górę, bo to wszystko pomaga algorytmom. Z góry bardzo Państwu serdecznie dziękuję. Jeśli zaś chodzi o wizytę prezydenta Karola Nawrockiego w Stanach Zjednoczonych, to jakiś czas temu nagrałem dla Państwa wideokomentarz, w którym mówiłem o ofensywie Karola Nawrockiego. Ofensywie, którą prezydent elekt planował tuż po zaprzysiężeniu. Z jednej strony miała być to ofensywa legislacyjna dotycząca kolejnych projektów ustaw. Za nami już dwa podpisy. Dwa podpisy pod inicjatywami ustawodawczymi. Z jednej strony pierwszy projekt dotyczący CPK w swoim pierwotnym brzmieniu, co jest realizacją obietnicy, którą Karol Nawrocki złożył podczas kampanii wyborczej. Z drugiej strony, w piątek prezydent złożył podpis pod ustawą, pod inicjatywą ustawodawczą dotyczącą ulgi podatkowej dla rodzin z co najmniej dwójką dzieci. To kolejna realizacja obietnicy. I Karol Nawrocki oraz jego współpracownicy nie wykluczają, że w ciągu najbliższych dni i tygodni będą kolejne tego typu inicjatywy ustawodawcze. Owszem, chcą to nieco rozłożyć w czasie, bo trzeba pamiętać, że najbliższe posiedzenie Sejmu dopiero we wrześniu, ale faktem jest, że współpracownicy Karola Nawrockiego chcą iść teraz za ciosem. Tak, by z jednej strony pokazać, że Karol Nawrocki realizuje swoje obietnice wyborcze, że wywiązuje się ze swoich zobowiązań, a z drugiej strony chcą pokazać, że patrzy rządowi na ręce. Bo prezydent Karol Nawrocki w wczorajszym wywiadzie dla telewizji Republika poinformował m.in., że być może będzie mobilizować premiera Donalda Tuska do realizacji jego własnej obietnicy dotyczącej podwyższenia kwoty wolnej od podatku. A to można odczytywać tak, że być może prezydent Karol Nawrocki zgłosi kolejną inicjatywę ustawodawczą dotyczącą właśnie podniesienia kwoty wolnej od podatku. Ale to legislacyjna ofensywa, czyli ofensywa wewnętrzna. Drugą częścią ofensywy ma być polityka zagraniczna. Wspominałem Państwu o tym, że planowana jest podróż do Stanów Zjednoczonych na sesję ONZ-u. Tylko że będzie to miało miejsce w drugiej połowie września. Ale to był plan B, bo planem A było złożenie wizyty w Białym Domu jeszcze przed sesją w Nowym Jorku. Jeszcze wcześniej, po to, by pokazać, że Stany Zjednoczone są naszym najważniejszym, największym sojusznikiem.
Prezydent Karol Nawrocki wprost mówił, że pierwszą podróż zagraniczną odbędzie do Waszyngtonu i właśnie z prezydentem Donaldem Trumpem chce się spotkać. A teraz szef gabinetu Paweł Szefernaker poinformował w mediach społecznościowych, że prezydent Stanów Zjednoczonych przysłał do Karola Nawrockiego oficjalny list gratulacyjny i w liście tym pada zaproszenie do Waszyngtonu wraz z datą 3 września. Paweł Szefernaker pisze o tym, że teraz oczywiście będą trwały prace nad tą wizytą, ale jest to kolejna kampanijna zapowiedź, która została realizowana zgodnie z planem. Bo tu cytat. W oficjalnym liście gratulacyjnym przekazanym w dniu zaprzysiężenia prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump zaprosił prezydenta RP Karola Nawrockiego do Białego Domu na oficjalne spotkanie robocze w dniu 3 września 2025 roku. Pan prezydent Karol Nawrocki oficjalnie został zaproszony przez prezydenta RP Donalda Trumpa, potwierdza Rafał Leśkiewicz, a więc rzecznik prezydenta Karola Nawrockiego. I wydaje się, że teraz już tylko szczegóły techniczne dotyczące tej wizyty przed nami, a więc wizyty 3 września, która najprawdopodobniej wtedy się odbędzie zgodnie z propozycją, zaproszeniem prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa. Oczywiście nie znamy jeszcze planu tej wizyty, nie wiemy, co ewentualnie oprócz wizyty w Białym Domu będzie miało miejsce. Na te szczegóły jeszcze przyjdzie czas, ale wydaje się, że ta wizyta jest już o krok. Jest oficjalne zaproszenie ze strony prezydenta Donalda Trumpa. Na tym zresztą zależało polskiej stronie, by doprowadzić do tego spotkania jak najszybciej, by Karol Nawrocki mógł się spotkać z prezydentem Donaldem Trumpem. Zresztą tu warto dodać też dwie kwestie. Po pierwsze przypomnieć, że prezydent Donald Trump przyjął Karola Nawrockiego jako kandydata podczas kampanii wyborczej. Była to sytuacja absolutnie bezprecedensowa. W sytuacji, w której Karol Nawrocki, wówczas kandydat na prezydenta, spotkał się z Donaldem Trumpem, a przy okazji załatwił sprawę mikrochipów dla Polski. Oczywiście wówczas była też seria spotkań z amerykańskimi kongresmenami i ważnymi politykami. Już to pokazywało, że jeżeli Karol Nawrocki wygra wybory prezydenckie, to te relacje ze Stanami Zjednoczonymi mogą być dobre. A po drugie kwestia delegacji, którą Donald Trump przysłał do Warszawy na zaprzysiężenie Karola Nawrockiego. I to też również sygnał dosyć bezprecedensowy, ponieważ Donald Trump raczej nie wysyła delegacji za tego typu uroczystości w innych państwach. Wydaje się, że to pierwszy raz od dawna, kiedy amerykańska delegacja przybyła do Warszawy, przybyła w ogóle na zaprzysiężenie, w tym przypadku prezydenta Polski. Delegacja, którą określa się mianem roboczej. To nie była delegacja symboliczna, składająca się na przykład z sekretarza stanu, wiceprezydenta, tylko raczej ludzi, którzy dogadują różne biznesy, ludzi, którzy dogadują szczegóły, ludzi, którzy są ważni w otoczeniu Donalda Trumpa. I to już drugi sygnał wysłany w kierunku Polski ze strony amerykańskiej administracji, zwłaszcza że ta delegacja spotkała się oczywiście z Karolem Nawrockim, prezydentem Karolem Nawrockim, spotkała się także z ministrem finansów, ale co ciekawe także z Jarosławem Kaczyńskim. Nie znaleźli zaś oni czasu dla Donalda Tuska. I to jest bardzo interesujące, biorąc pod uwagę cały ten kontekst międzynarodowy. I biorąc to wszystko pod rozwagę, patrząc na to wszystko łącznie, Karol Nawrocki zamierza prowadzić aktywną dyplomację, aktywną politykę zagraniczną. Oczywiście tutaj będzie pole starcia z polskim MSZ-em, z Radosławem Sikorskim. Ja jestem bardzo ciekawy, jak prezydent Nawrocki ułoży sobie relacje z Radosławem Sikorskim, czy dojdzie do jakiegokolwiek porozumienia, czy też absolutnie nie. Ale faktem jest, że pierwsza wizyta prezydenta RP Karola Nawrockiego będzie miała miejsce w Stanach Zjednoczonych 3 września, a więc już za kilka tygodni. Teraz obie strony będą uzgadniać szczegóły. To już jest informacja oficjalna, którą przekazał Paweł Szefernaker, szef gabinetu prezydenta RP. Czekamy zatem także na informacje dotyczące kolejnych wizyt prezydenta, kolejnych zagranicznych wizyt prezydenta Karola Nawrockiego. One także nam tutaj trochę powiedzą. Kto wie, gdzie uda się prezydent Karol Nawrocki. Być może będzie to Watykan, a być może jakaś inna stolica, być może inne państwo. Zobaczymy. Zobaczymy, ale nie zmienia to faktu, że Karol Nawrocki realizuje kolejną zapowiedź. W tym przypadku oczywiście częściowo od niego niezależną, no bo tutaj też bardzo ważna rola Stanów Zjednoczonych, ale jego zapowiedź powoli staje się faktem. Jak zawsze na koniec prośba do Państwa o skomentowanie tego materiału, za co z góry Państwu bardzo serdecznie dziękuję. Karol Gac, kłaniam się nisko.